Jest Bóg. Bóg jest piękny. Jest piękny także w osobach, które są bliżej Niego i Nim żyją. I poprzez to Bóg przychodzi do drugiego człowieka też przez człowieka. Dlatego niebywale jest ważne, żebyśmy widzieli, że Pan Bóg daje nam świętych i błogosławionych, ponieważ pragnie nam coś przez to powiedzieć. Chce nam coś pokazać. Święty Stanisław Kostka by był takim odczytanym przez nas listem od Boga do nas, to zaprasza nas, byśmy także zgłębili bardziej Jego osobę i co się w Jego życiu działo. Otóż Stanisław Kostka od wczesnych lat młodości przejawiał wielkie pragnienie życia blisko Boga i dla Boga. Nawet w momencie, kiedy był ochrzczony, to jego ojciec chrzestny bezpośrednio po udzieleniu sakramentu chrztu przynosi Stanisława Kostkę przed ołtarz i prosi Boga, ofiarowując go Chrystusowi, by Stanisław Kostka nigdy nie odszedł od wiary i zawsze dochował wierności Chrystusowi. To trzeba pamiętać, odbywało się w bardzo trudnych czasach, kiedy reformacja, protestantyzm bardzo mocno się rozwijał. Rodzinny dom Kostków był bardzo katolicki, bardzo blisko Kościoła. Oni utrzymywali bliskie relacje z duchownymi księżmi, biskupami. I w tej atmosferze Stanisław Kostka bardzo pięknie duchowo-religijnie się rozwijał. Chociaż zaczynał zaskakiwać wszystkich tym, że miał bardzo głębokie i silne pragnienie tego, by się jeszcze bardziej do Boga zbliżyć, niż to tak w zwyczajnym życiu bywało. Dużo się modli, jest bardzo religijny, uprawia nabożeństwa. Zdarzają się u niego akty pokutne, gdzie jego rówieśnicy, jego koledzy, koleżanki pragną korzystać z życia, bawić się, korzystać ze świata, to w jego najbliższym otoczeniu było jak najbardziej realne, ponieważ oni byli sami zamożni, jak i ich rodzina i znajomi.
I święty Stanisław Kostka zaczyna się odznaczać tym, że wyrasta coraz bardziej na pięknie wrażliwego młodego człowieka. Stanisław Kostka nie stroni od spotkań z młodzieżą, nie unika tego, nie jest jakiś ponury, nie jest jakiś smutny, ale po prostu ma umiar i też stara się, by w relacji do świata, w relacji do różnych zabaw, uciech, nie przekraczać pewnych granic, które mogłyby być początkiem odchodzenia od Boga i mogłyby się Bogu nie podobać. Stanisław Kostka zaskakuje swoich rodziców również tym, że w pewnym momencie jego życia zaczynają się pojawiać sytuacje, kiedy on potrafi zemdleć. Ale przecież nie ma oznaki choroby, jest fizycznie zdrowy. Okazuje się, że święty Stanisław Kostka tak duchowo pięknie się uwrażliwiał, że wszystko, co się wiązało z tym, że mogłoby prowadzić do oderwania człowieka od Boga, mogłoby prowadzić w kierunku zła, grzechu, to wszystko tak go w duszy przerażało, on przeżywał niesamowite wewnętrzne więc napięcia z tego powodu. Dla takiego porównania, lepszego zrozumienia, takie mm, może sięgnięcie po przykład ze świata muzyki. Nieraz słyszymy, że ktoś jest doskonałym geniuszem w muzyce. Mówi się, że ma słuch absolutny. Trzeba, żeby ktoś nam niekiedy wytłumaczył, co to jest słuch absolutny, bo jak go sami nie posiadamy, to nie wiemy, o co chodzi. Ja też nie mam słuchu absolutnego i nie wiedziałbym, o co chodzi, gdyby mi tego nie wyjaśniono. Otóż okazuje się, że ludzie, którzy mają tak zwany słuch absolutny, oni po prostu chłoną maksymalnie dźwięki ze świata, które ich otaczają, nie potrafią na te dźwięki być obojętni, są na nie bardzo wrażliwi i strasznie cierpią, kiedy dźwięki są dysharmonią, kiedy dźwięki są fałszywe, mówiąc naszym takim potocznym językiem. I człowiek, który ma słuch absolutny, potrafi również dojść do stanu takiego napięcia w wyniku dysharmonii dźwięków, że potrafi zemdleć. Takim przykładem był Mozart, który potrafił zemdleć, jak ktoś źle zagrał.
I tu się okazuje, że jak ktoś ma słuch absolutny, to możemy szukać także pewnego porównania ze Stanisławem Kostką, czyli jakby taką doskonale czystą duszą. On nie był rozhisteryzowany. On nie był jakiś tupiący nogami i po prostu robiącym awantury. Coś, co było w jego odbiorze nawiązaniem do zła i czymś złym, powodowało u niego napięcia. Piękna dusza. Moi drodzy, dla porównania, jeżeli ktoś powie tobie jakieś obraźliwe słowo, to zobacz, jak to przeżywasz, jak cierpisz, jak cię to boli, jak ktoś niesprawiedliwie o coś cię posądzi, jaki masz ból w sercu. Ten ból potrafi być bardzo silny. I teraz dlaczego o tym też wspominam? Bo jednocześnie to, że Stasiu Kostka był tak uduchowiony, że Stasiu Kostka był tak po prostu religijnie rozbudzony, to nie było sprzeczne z tym, że był bardzo szanowany, bo nie uważano go za dziwaka. Święty Stanisław Kostka był nazywany, określany, że to jest anioł w domu Kostków. Co mamy? O błogosławionej Karolinie mówiono, że jest aniołem na ziemi. Właśnie tych pięknych młodych ludzi potrafiono też dostrzegać jako wyróżniających się na tle innych. Święty Stanisław Kostka uczestniczył w spotkaniach młodzieżowych. Jakby to mówiąc językiem takim naszym, w różnych prywatkach, imprezach młodzieżowych. I kiedy coś nie tak się działo, coś było nie okej, coś, coś zmierzało w złym kierunku, to Stasiu Kostka opuszczał takie towarzystwo, wychodził, bo nie chciał uczestniczyć w czymś, co mogło być nieeleganckie, niepiękne, niedobre i tym samym dawał innym świadectwo dezaprobaty dla takich sytuacji. A więc Stanisław Kostka również oddziaływał w ten sposób na swojego brata, stając się dla niego wyrzutem sumienia, bo jego brat bardziej był usposobiony do zabaw, do hulanki. To powodowało, że on nie mógł strawić zachowania swojego młodszego o półtora roku brata do tego stopnia, że stosował do niego przemoc fizyczną. On go normalnie bił. Nawet do tego stopnia, że to powodowało później w następnych momentach, że Stasiu Kostka jeszcze jak będąc w Wiedniu zagroził bratu, że jak nie przestanie go bić, to po prostu ucieknie.
Przeżywał więc dużo też cierpienia z powodu niezrozumienia swojej duchowości, niezrozumienia dla swojej potrzeby tego wgłębiania się w relacje z Bogiem. I teraz co się dzieje? Jeszcze dochodzi do tego to, że jego rozmodlenie, jego to właśnie głębokie podejście, otwarcie serca na relacje z Bogiem, kult Najświętszej Marii Panny, Eucharystia, Komunia Święta. On miał taki piękny zwyczaj, że on przyjmując Komunię Świętą często raz w tygodniu, to po Komunii Świętej trzy dni przeznaczał na to, że żył w dziękczynieniu za komunię, którą przyjął. Następnie trzy dni przygotowywał się do tego, żeby znowu przyjąć Komunię Świętą i w siódmym dniu świętował po prostu przyjęcie Komunii Świętej. Piękna postać. I teraz się dzieje tak, że Stasiu Kostka przeżywa stany mistyczne. Tak jak wspominaliśmy wcześniej, ciężko zachorował w Wiedniu, doświadczył cudu. Świadkami tych nadzwyczajnych przeżyć był jego starszy brat i również jego wychowawca, ale to nie powoduje, że oni odpuszczają sobie w stosunku do Stasia naciski, by on żył trochę jednak inaczej. Kiedy przestali mieszkać w tym konwikcie u jezuitów w Wiedniu i przeszli do kwatery prywatnej, Stasiu Kostka dalej żył na podobieństwo tak jak w konwikcie. Częste modlitwy, nawiedzanie kościoła, adorację Najświętszego Sakramentu. Natomiast jego brat, kiedy poczuł taki większy luz, większą swobodę, on po prostu zaczął bardziej imprezować. I kontrast pomiędzy nimi był jeszcze większy. To powodowało napięcia. I to ostatecznie też sprawiło, że kiedy Stasiu Kostka podjął decyzję, by wstąpić do jezuitów, nie znajdując zrozumienia, znajdując opór wielki, po prostu postanawia też uciec. Postanawia uciec. I co jest ciekawe, jego pobożność, kiedy wszyscy widzieli, jaki był w szkole u jezuitów w Wiedniu, ona nie sprawiła tego, że ktoś go właśnie uważał za jakiegoś dziwaka, niegodnego wiarygodności, niegodnego zaufania, że może coś jest z nim nie tak.
Ale z drugiej strony również była o nim bardzo dobra opinia, że jest pracowity, sumienny, że się pilnie uczy, że wypełnia z pełnym zaangażowaniem powierzone sobie obowiązki. No nic nie można mu zarzucić. Kiedy on ucieka i przemierza sześćset pięćdziesiąt kilometrów przebrany za żebraka, co jest dziwnego, to jest niesamowite. Jemu w tej sytuacji i w przygotowaniu się do ucieczki doradza nawet jego spowiednik. Przecież gdyby spowiednik uznał, że z nim coś jest nie tak, to by go odciągał od tego. Tutaj on przychodzi znowuż do jezuitów, do Dylingi, zostaje tam przyjęty na okres próbny, krótki czas tam był, z miesiąc. I święty Piotr Kalancjusz wysyła go do Rzymu w towarzystwie dwóch innych jeszcze osób i pisze list polecający go do Rzymu i zaznacza w tym liście, że wielkich rzeczy spodziewa się po tym młodym Polaku. Jaki musiał być święty Stanisław Kostka, że w miesiąc czasu przekonał ich do siebie tak pozytywnie, że jest polecony do Rzymu wbrew zwyczajowi zakonu, że się nie przyjmuje bez zgody rodziców kandydata do zakonu. Wszędzie, gdzie się Stasiu Kostka pojawił, zdobywał ludzkie serca. Tak więc również w Rzymie, kiedy już był, a był przecież tam niedługo, od października tysiąc pięćset sześćdziesiątego siódmego roku do sierpnia tysiąc pięćset sześćdziesiątego ósmego roku. I przez tych kilka miesięcy, dziesięć około, niesamowity szacunek dla siebie zdobył. Będziemy jeszcze o tym rozmawiać, ale pokazując jego postawę, jego wrażliwość duchową, nie wiem, czy nie należałoby pomyśleć i o tym, by święty Stanisław Kostka stawał się dla młodzieży patronem dobrej zabawy, patronem właśnie towarzyskiego życia młodzieżowego. Zobaczmy, on się rodzi w grudniu dwudziestego ósmego, czyli tuż zaraz przed Sylwestrem. On jest trzydziestego pierwszego grudnia kanonizowany w Sylwestra. I jego postawa teraz do właśnie tych wszystkich różnych zabaw i, i po prostu uciech życia ludzkiego, do których ludzie też mają prawo, ale jakich?
I tutaj, moi drodzy, może właśnie trzeba sięgać do świętego Stanisława Kostki jako patrona dobrej zabawy, który będzie wzorem, będzie przykładem, a przez to będzie młodzież też chronił i bronił przed złem. Czytamy ile wiadomości, że młoda dziewczyna o drugiej w nocy wracała z jakiejś imprezy i zaginęła. Czytamy, że jakiś inny młody człowiek był na jakiejś imprezie, miał siedemnaście lat i nietrzeźwy wsiadł za kierownicę, pojechał, zabił siebie i innych. Ile się dzieje zła w nietaktownie prowadzonym życiu towarzyskim przez ludzi młodych. Potrzebujemy patrona dobrej zabawy, dobrej imprezy, patrona dobrego życia towarzyskiego. Święty Stanisław Kostka, kapitalny.